Okej, pierwszy pojedynek dzisiaj. Gramy sobie z Polakiem. Pierwsza runda. Mamy taki znak stopu. Prawdopodobnie Hiszpania bądź Portugalia. Kliknąłbym Portugalię. No jednak niedobrze. Chociaż razem z przeciwnikiem byliśmy w Portugalii, jednak to była ta północno-zachodnia Hiszpania. Jesteśmy w Europie. Mamy flagę Grecji. I jeszcze dla upewnienia się rzuciłbym okiem na Grekę, chociaż nigdzie tutaj jej nie widzę. A, dokładnie tak. Kliknijmy gdzieś nad Atenami. Nasze gesy bardzo podobne, a byliśmy na wysepce. Runda trzecia. Język niemiecki, ale to będzie Austria. Kliknę sobie dosyć szybko. Przeciwnik pomylił się, kliknął w Niemcy. Ja 79 km, 1300. Fajnie. Runda czwarta, od razu widzę, że jest to Tajwan, więc dosyć szybko sobie kliknę. Niech będzie tak. Jestem troszeczkę bliżej, dużej różnicy między nami nie ma. 45 damage'a zabieram. W rundzie piątej od razu widzę charakterystyczne dla Ugandy auto. Znowu leci szybki klik. Kliknijmy gdzieś tutaj. A jednak bardziej w Kampali. No i tutaj przeciwnik troszkę mi zada. 5 stówek prawie. Niestety 5 stówek mi zabrał. Runda szósta jest ciekawa. Pokaż język. Oj, ciężko powiedzieć, jaki tu jest język. Ten blur mnie trochę myli. No i bardzo dobrze. Przeciwnik właśnie kliknął w Indię. Ja miałem jakieś urojenie, że jesteśmy w Indiach, ale nie, jednak po prostu Sri Lanka i dobrze, że tak kliknąłem. 1600 mu zabrałem. Okej, runda siódma, mnożnik 2,5. Chyba to będzie... Chciałem powiedzieć, że chyba to będzie Urugwaj. My jesteśmy chyba w Brazylii. Przeciwnik oddał gest, to jest mnożnik 2,5, a mnie kusi klikać gdzieś w tym miejscu. No niestety, czy ja przegrałem? No szkoda. 10 elo straciłem. W drugim pojedynku gramy z przeciwnikiem z Holandii. Runda pierwsza dosyć mi się nie podoba, tak na pierwszy rzut oka. Przeciwnik oddał dosyć szybko swój gest. Kliknijmy gdzieś tu. W pierwszej rundzie dużo bym nie stracił. Mogłem, no ale tego nie zrobiłem. Runda druga, żółte blachy widzę, Ghana. Okej, dosyć blisko, 56. Trzy stóweczki zabierane. Runda trzecia. Przeciwnik oddał swój gest. To będzie Finlandia. Okej. Jeszcze bardziej na północ. Przeciwnik postawił w ogóle w Turcję. 2800 mu zabieramy. Ale w rundzie czwartej czeka nas chyba Chile. Dosyć zielone. Gdzieś tutaj? Północne Peru. Trochę strollowałem, ale przeciwnik też nie był w poprawnym miejscu. Był w Boliwii. Okej, mamy rifty. Bardziej mnie kusi kliknąć w Albanię, więc tak zrobię. I dobrze, ale było to całkowite południe właśnie tego kraju. 600 damage'a tracę. Mnożnik podwójny. Mid City. Jesteśmy w Stanach. Przeciwnik oddał swój gest. Tutaj jeszcze coś widzę, może mi to coś powie. A, gdzieś tutaj bardziej? Okej. Louisiana. No, 8 stówek zadam. Przeciwnik w ogóle postawił w Kanadę, dobrze widziałem? No teraz mamy Kanadę. Czy to będzie francuska Kanada? Mamy flagi. No ja bym powiedział, że Nowy Brunszwik. Kocham to. Kocham Kanadę, ale okej, z przeciwnikiem dosyć podobnie myśleliśmy. Nie stracę dużo, 680. No wiem, że tam by francuski występował, ale krajobraz i klimat mi tak pasował. Co to jest za auto?
Czy to jest Samoa? No dokładnie, przeciwnik też to znał. 1400 zabieram, 386 HP mu zostaje. Runda dziewiąta, Kirgistan. Jestem 68 km bliżej i to wystarczyło. Fajnie. 13 elo na plus. Spoko. Zaczęliśmy kolejny pojedynek. Przeciwnik pochodzi z Izraela. Nie wiem, czy to nie jest po prostu węgierski? Tak, to będą Węgry. Jeszcze ta zmiana klimatu, no. Jestem troszkę bliżej, 45 km. Byliśmy niedaleko granicy ze Słowacją. Stówkę zadaję przeciwnikowi. Nie najgorzej, nie najlepiej. Runda druga. Samoa, tak? Czy to są Wyspy Dziewicze? Nie mam do końca pewności, czy to są Wyspy Dziewicze, czy Samoa. Ale powiedziałbym, że Wyspy Dziewicze. Kliknijmy. Wyspy Dziewicze. No i dokładnie tak, nie mylę się. Jestem 4 km bliżej, bez większego znaczenia. Runda trzecia. Mamy tabliczki. Zagrzeb, Pregrada. Nie wiem, nic nie widzę. Kliknę po prostu pod Zagrzeb. Taktycznej ślepoty dostałem. Okej, nasze kliki podobne. Tutaj była Pregrada. Runda czwarta. Pełno żółtych blach. Może to być Kolumbia. Obok Medellinu sobie kliknąłem. Zobaczymy. No jednak bliżej Bogoty, ale jestem chociaż trochę bliżej niż przeciwnik. Runda piąta. Od razu widać, że jesteśmy w Czechach. Praha. Praga. No, dokładnie, 280 metrów. To jest Gwatemala. Mnożnik podwójny, trzeba już powoli trochę uważać, zwłaszcza jak trafi się troszeczkę cięższa runda i tak, przeciwnik też to znał. Jestem 30 km bliżej, ale przez całą tą gierkę na razie te damage zadawane są bardzo małe, jakby przeciwnik ma bardzo podobny poziom do mnie. Białe blachy. Czy to jest Rosja? Okej, widzę tablicę, widzę tablicę. Zobaczymy, czy tu będzie jakaś nazwa, która coś mi powie. Przeciwnik oddał GS. Krasnojarsk. Okolice Krasnojarska. No i spoko, ale jednak nie, to bardziej Irkuck. No i przeciwnik zada mi tu dużo, 4000! A dopiero co chwilę temu mówiłem, że przez całą gierkę te gesty są bardzo małe i bardzo podobny poziom. No ale mamy teraz Brazylię, jeżeli dobrze widzę. Więc Brazylia może też dużo zmienić. Pierwsza myśl Mato Grosso, ale wydaje mi się, że warto byłoby się czymś upewnić. 45 numer. Okej. 45 kierunkowy. Jeżeli tutaj są 90. Zobaczymy. Przeciwnik tak naprawdę ma więcej do stracenia, więc robienie na nim presji teraz jest opłacalne dla mnie. Troszeczkę bliżej granicy tutaj z Paragwajem i niestety odchodzę. Przeciwnik był bliżej. To była Parana. Okej, przeciwnik z Indii, a runda pierwsza to raczej Bangladesz. Byliśmy niedaleko granicy z Indiami, tej wschodniej, no i przeciwnik był trochę bliżej, ale nieznacznie. Jakieś tam mniej niż 20 km. Runda druga już wygląda troszeczkę niebezpieczniej, jednak nie. To jest chyba Kirgistan czy Gwatemala? No bardziej bym powiedział, że Gwatemala.
Okej, jestem bliżej. 56 zabieram. Runda trzecia. Jadę tutaj. Okej, my jesteśmy w Argentynie. Na to wychodzi, bo widziałem blachę. No widać argentyńskie blachy, więc chyba Argentynkę można kliknąć, gdzieś tak tutaj. Okej, byliśmy jeszcze na północ, no ale tutaj już jestem 300 km prawie bliżej od przeciwnika. 6 stówek to już nie jest aż tak mało, fajnie. Zobaczmy, co runda czwarta przygotowała. Co tu jest napisane? Liwar. Powinniśmy być w Hiszpanii, na moje oko. Bądź Portugalii, jeszcze zaraz się dowiem. Ale tak, raczej to jest Hiszpania. Może tam jest flaga Katalonii, może mi się wydaje. Albo to może być też ta flaga bodajże Wspólnoty Walenckiej, to się tak nazywało. No na pewno to nie była flaga Katalonii, bo byliśmy niedaleko Murcji. Przeciwnik był bliżej z okolic Madrytu. Trzy stówki chyba straciłem. Runda piąta, Gwatemala. Często coś tak Gwatemala teraz się powtarza. Okej, przeciwnik trochę bliżej. O, teraz przejdziemy na mnożnik podwójny. No i runda z tym mnożnikiem to nic innego jak Stany bądź Kanada. Tutaj jest kształt stanu, trzeba to znaleźć. To będzie Alabama. Mam to, to jest Alabama. Pięknie. 350 prawie kilometrów bliżej od przeciwnika. 1700 mu zabieramy. Fajnie. Runda siódma. Czyżby to była Brazylia? Tak, to będzie Brazylia. BR364, RO482. Czy jest tu droga 482? Zobaczymy, może to jest kompletnie głupie, co w tym momencie robię, bo to jest mnożnik 2,5. To była Rondonia, tak? Tylko że droga 482 była tutaj, niestety nie znalazłem tego, przeciwnik znalazł. Runda ósma, damage potrójny, Europa. Mamy dosyć podobne teraz HP z przeciwnikiem. On 3670, ja 3640. Różnica 30 HP na jego korzyść. Okej, tam chyba coś jest. Widzę tablicę niebieską. To będzie dobre info. Czy to nie będzie Bułgaria? Mi się wydaje, że to jest Bułgaria. To będzie Bułgaria. No, przeciwnik duży misklik, wylądował w Hiszpanii, no i wygrywamy. Tak, to była Bułgaria. 22 elo na plus, fajna gierka. Okej, i kolejny pojedynek jest z przeciwnikiem Węgrem. Zobaczymy, bo zaczynamy z Stanami bądź Kanadą. Okej, znowu mamy ten znak. I to jest znowu Alabama. Tak, to jest znowu Alabama. Elegancko. I przeciwnik znowu tego nie ogarnął. 2000 w pierwszej rundzie. Runda druga. Prawdopodobnie Wielka Brytania. Zobaczmy, czy są żółte z tyłu. Są żółte z tyłu. Lecę po prostu w okolice Londynu. Pomiędzy z Birmingham niech będzie, żeby troszeczkę inaczej. Okej, jestem bliżej. Właśnie było to bliżej Birmingham niż Londynu. 200 damage'a zabieramy. Runda trzecia. Na ten moment mi się nie podoba ta runda. Taka pierwsza myśl to jakaś może Rumunia, ale to są takie... Chociaż pokaż jeszcze niebo. Nie, tutaj nie ma nic. Przeciwnik oddał gest. Mamy cyrylicę. Serbia, okej. Ale jestem bliżej niż przeciwnik. Fajnie, że jestem bliżej, ale głupie to jest, że jestem w złym kraju i zadaję mu punkty. No ale jestem bliżej. Czarne auto i takie coś, to jesteśmy tutaj.
Czy to wystarczy, żeby wygrać? Nie, jeszcze nie, kompletnie. Przeciwnik w Urugwaju. Runda piąta, damage 1,5. Jesteśmy prawdopodobnie w Australii. Tak, to będzie Australia. Kurczę, ja tu nic nie znajdę. Ja po prostu bezpiecznie kliknę w okolice Wiktorii dosyć szybko, żeby przeciwnik też tego nie ogarnął. Australia jest dosyć niebezpieczna. A w tej gierce na razie mam dobrą pozycję. Przeciwnik w okolicach Perth. Jestem bliżej 1400 km. Czy ja wygrałem w tym momencie na Australii? Tak, wygraliśmy. 20 elo na plus.